To, czego nikt się nie spodziewał, czyli unboxing kolejnych dwóch rzeczy. Unboxing drugi w rzędu. Oczywiście zacznijmy od czegoś droższego, czyli tego. Jest to telefon Samsung Galaxy A pięćdziesiąt cztery pięć G. Po co mi kolejny telefon się spytacie? Niestety nie mogę wam powiedzieć. Pozwólcie mi, że go rozpakuję i wam pokażę, jak działa. Uwaga, tu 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 tu. Zobacz, jakie fajne pudełko. Nie żartuję, się inaczej otwierało. Ja osobiście nie wiem, skąd to zielone jest. Tak on wygląda, patrzcie. Trzy obiektywy wyglądają na prawdziwe. Ten trzeci coś mnie tylko niepokoi. Zobaczmy sobie akcesoria. Od Koreańca. Dobra, mam. Igiełka. A to później. Ja już mam tutaj bałagan. Już bałagan. Tutaj jest nasze arcydzieło. To nie, to nie jest J trzy. To jest Samsung Galaxy A dwa, A pięćdziesiąt cztery. To wyjdzie, wyjdzie. Może być. Kurde. Nie wiem, czy się przełączyć, czy nie. Sprawdzę tylko, czy, no, czy ile ma baterii, no. No, pokaż się. Pokaż się. U, patrz, sześćdziesiąt jeden procent. Odpalamy. Palmy dziada. Samsung Galaxy pisze o dziwo, czyli jak w tych najnowszych telefonach. Nie pisze ci A pięćdziesiąt cztery G pięć G, tylko Samsung Galaxy. No po prostu Samsung Galaxy, no. Prostota. O, gdzie mam pod tym szkłem schowaną? Tylko obiektywy wyciągnięte. No, no nie, twarz widać, dobra, nie widać twarzy. A język trzeba wybrać.
Jezu, nieważne, akceptuję wszystkie, no. Klikaj się. Sieć. No, dajesz. Jest. Ej, nie wyłącza się. Dobra, jest. Troszeczkę się nagrzał już. Troszeczkę się już nagrzałeś. <clears throat> I pewnie w jakiego operatora, to już się powinien się domyślić po czym. Zaraz pokażę, to będzie jakiegoś operatora. To nie jest normalnie kupione urządzenie. Uwaga. trzy, dwa, jeden. O, coś jest. A to pewnie jeszcze trochę do konfiguracji. Łączenie z siecią komórkową, no. Karty eSIM, dobra. Dobra, nie chcę karty eSIM. Fizyczna lepsza niż jakiś eSIM. No, przygotowuj, przygotowuj, no. Przygotowuj. Uuu, siatka się przestraszyła, zawkurzyła się na coś. Nie wiem, na co się wkurzyła siatka. Ej, siatka, na co się wkurzyłaś? Co to za nowy obcy? Co to ma być? Dobra, dawaj, odpalaj dziada. Moment. Skopiuj aplikacji dane. Nie kopiuj. Już za mały telefon na takie rzeczy. Kilka gierek, konta i git.
Czy te ramki jakie małe. A i ten telefon. O, waloguj się, dobra, to waloguje się. Moment. Dobra, to jest po kilka minut, parę minut dosłownie, nie? Parę minut po skonfigurowaniu. Jej, dźwięk w stereo. No i tak, no i powtórz, no ten telefon może być fajny, no. I teraz odpakuję głośnik J B L Go trzy. Taki fajny głośnik. Ja już go czuję, już go czuję. Już go czuję. Jest fan głośnik. Działa? No. Niby działa. Podłączmy go do ładowania. Jakiś tam bas ma oczywiście. Podłączę go. A jakiś kabelek dostaję. Już mam od słuchawek kabel. Proszę. Dobra, głośnik już pokazałem wam. Wygląda tak. Tak wygląda, no i jest super, fajny. Mogę dziękować Bogu, że go otrzymałem. Jakiś buff tam jest. Dobra. Wyłączam film i fajrant.